Ford Store GERMAZ wraz z menadżerem floty organizuje Akademię Flotową, by zaprezentować Forda Focusa najnowszej czwartej już generacji. Przedsiębiorcy, zarządcy flot w firmach będą mieli do dyspozycji Forda Focusa we wszystkich dostępnych wariantach. Będą samochody z silnikiem benzynowym oraz diesla, z automatyczną oraz manualną skrzynią biegów w wersji hatchback kombi oraz pojawi się najnowsza wersja dla aktywnych, czyli Ford Focus Active.
Bardzo ważne w wyborze samochodu do firmy jest nie tylko to, że wybieramy auto, które nam się podoba i które będzie na co dzień w naszej, w naszej firmie jeździło, ale również to, żeby wybrać odpowiednie ubezpieczenie, finansowanie, aby wybrać odpowiednie usługi, które pozwolą nam zoptymalizować koszty. Tutaj poznajemy różnego rodzaju opcje finansowania, opcje ubezpieczeń, opcje tego, aby nasze wydatki comiesięczne w firmie były jak najniższe, jak możemy zoptymalizować również koszty usług dodatkowych, telematyki, czy też nawet zwykłego mycia, czyszczenia, porządkowania swoich samochodów firmowych. Także to dzisiaj wszystko we Wrocławiu mamy okazję poznać, o tym mamy okazję porozmawiać i o tym mamy okazję podyskutować.
Ford Focus to jest model, który produkowany jest od dwudziestu jeden lat. Pierwszy raz zaprezentowano go w roku dziewięćdziesiątym ósmym, czyli zupełnie w innym czasie motoryzacji. Po drodze Focus oczywiście ewoluował, czasem w dziwną stronę. Na przykład trzecia generacja była projektowana, wnętrze tego samochodu było projektowane przez roboty. I w związku z tym mieliśmy dziwne kształty, dużo różnych guzików. Czwarta generacja to jest samochód, który w moim rozumieniu był projektowany przez żywego człowieka. W środku stonowany, w środku dyskretna deska rozdzielcza, oczywiście zgodna z trendami, czyli mamy duży ekran na, na, na samym szczycie. Mało guzików i rzecz fantastyczna. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale w tym samochodzie, wprawdzie ma nową płytę podłogową, ale dłuższą zaledwie o pięć centymetrów, przestrzeni z tyłu jest znacznie, znacznie więcej. I wszyscy ci, którym o tym na wykładzie opowiadałem, są zaskoczeni. W momencie, gdy wsiadają do tyłu, to mówią: cofałeś fotel? No właśnie. I o to dokładnie chodzi w samochodzie kompaktowym, czyli żeby na zewnątrz nie był bardzo duży, ale żeby w środku było dużo przestrzeni.
Ford Focus spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających flot.
Warto zwrócić uwagę już na podstawowy wariant tego modelu, który już w podstawie zawiera takie elementy jak asystent pasa ruchu, asystent antykolizyjny kierowcy oraz światła L E D do jazdy dziennej.
Ford Focus to auto tak naprawdę bardzo popularne we flotach. Dzisiaj chcemy umocnić jego pozycję na rynku, pokazać nową gamę, pokazać nowe silniki, nowe wersje wyposażenia i udowodnić, że warto ten samochód do swojej floty zakupić.
No oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że w najnowszym Fordzie Focusie silniki mamy ekologiczne, więc no, w tą stronę idzie cała motoryzacja i Ford tutaj absolutnie nie zamierza hamować, nie zamierza iść ścieżką pod tytułem nagle sobie zapakujemy do kompaktu V osiem. Nie. Mamy silniki downsizingowe, czyli o małej pojemności, turbodoładowane, ale całkiem mocne. Mamy silniki od osiemdziesięciu pięciu koni do stu osiemdziesięciu koni. No, każdy znajdzie coś dla siebie.
Akademia Flotowa Ford Store GERMAZ powstała po to, by pokazać flotowcom oraz firmom, że wybór samochodu to nie tylko parametry, to nie tylko tabelka. Tutaj na własne oczy mogli przekonać się, jakim produktem jest najnowszy Ford Focus, porównać wszystkie jego wersje oraz wszystkie wyposażenia. Sądząc po frekwencji oraz szerokim zainteresowaniu, jesteśmy pewni, że to nie była ostatnia edycja naszej akademii. Będziemy powielać takie działania, spotykać się u nas czy u Państwa w firmie, by prezentować nasze najnowsze produkty.